W połowie marca młodzi miejscy modelarze po raz kolejny sprawdzili swoją formę pod dachem legionowskiej Areny. Dla ich pozbawionych napędu statków powietrznych wnętrze wolnej od podmuchów wiatru hali jest bowiem najlepsze i sprawia, że oceniana przez sędziów długość lotu zależy wyłącznie od konstrukcji modelu oraz techniki jego autora.
Dzisiejsze zawody, turniej halowy rzutek F jeden N na arenie legionowskiej rozpoczyna jak gdyby obchody jubileuszu pięćdziesięciolecia modelarni, która powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku.
Wewnętrzne zawody młodych modelarzy rozpoczęły cykl imprez, poprzez udział w których zamierzają oni uczcić pół wieku istnienia swojej odlotowej sekcji.
Przewidujemy uczestniczyć w Pucharach Polski, które odbędą się w Legionowie w październiku i jako modelarnia chcemy mieć tutaj swój udział i myślimy, że Urząd Miasta i Arena Legionowska oraz Spółdzielnia Mieszkaniowa dołoży wszelkich starań, żeby to jakoś uczcić.
A działająca w budynku czterysta sześć na osiedlu Sobieskiego sekcja do uczczenia ma całkiem sporo. Przez pięć dekad jej istnienia przewinęły się bowiem przez nią setki młodych ludzi, a wielu osiągało w modelarstwie duże sukcesy.
Mamy mistrzów Polski, mamy mistrzów Mazowsza. No i dwa tygodnie temu nasza modelarnia zdobyła drugie miejsce w Mistrzostwach Mazowsza na dziesięć modelarni mazowieckich, także bardzo dobry wynik. Indywidualnie też bardzo wysokie miejsca, także bardzo się cieszymy, że mamy modelarzy, chcą przychodzić, no i rozwijają swoje talenty.
Myślę, że wszystkim nam i dzieciom, i rodzicom zależy na tym, żeby oferta zajęć dodatkowych w mieście Legionowo była jak najszersza, żeby wachlarz możliwości dla naszych dzieciaków był jak największy. I tutaj warto wspomnieć o modelarni legionowskiej, która nie dość, że jest na rynku od wielu, wielu lat, to jeszcze ma sporo osiągnięcia i taką, można powiedzieć, już tradycję. Jest to specyficzny rodzaj zajęć. Dzieci wynoszą sporo korzyści z tych zajęć, bo uczą się koncentracji, uczą się cierpliwości, uczą się precyzji, uczą się troszkę i fizyki, i zasad aerodynamiki, także rzeczywiście te zajęcia są specyficzne.
Nic zatem dziwnego, że jeżeli już ktoś się w nich rozsmakuje, to później chętnie, a do tego regularnie, legionowską modelarnię odwiedza. I w odróżnieniu od rzucania skonstruowanych tam szybowców, samej modelarni rzucać ani myśli.
Jest to takie kameralne miejsce dla dzieci, gdzie rzeczywiście panuje spokój, one się mogą wyciszyć, nie korzystają tam z telefonów, laptopów, komputerów, tylko skupiają się na pracy takiej umysłem i ręką i myślę, że to jest dużą korzyścią dla wszystkich uczestników.
Aktualnie do sekcji na osiedlu Sobieskiego uczęszcza około dwudziestka dzieci, ale jak zapewnia jej długoletni szef, nowi adepci modelarstwa wciąż są tam mile widziani.